Siemaneczko ziomeczki, chciałbym was przywitać w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli docenicie moją pracę, to proszę o zostawienie łapki w górę oraz suba. Mi to pomoże się rozwijać, a dla was to nie jest żaden problem. A w dzisiejszym odcinku dowiecie się o sposobach edycji, aby zaskoczyć waszych przeciwników i ich zoutplayować. Okej, a więc pierwszym sposobem na dziś będzie to zabicie naszego przeciwnika stojąc na drzwiach. Może brzmi to dziwnie, ale sposób jest o tyle łatwy, że musimy zrobić drzwi, skoczyć na te drzwi, zedytować schody oto w taki sposób i schody są wtedy żółte i po prostu zabijamy naszego przeciwnika. Okej, a więc teraz pokażę wam to zagranie z powa naszego przeciwnika. Okej, a więc drugim sposobem już na dziś będzie to sposób, aby szybciej zabić naszego przeciwnika, ponieważ znając życie, jeśli przejmujecie przeciwnikowi ścianę, najpierw wyciągacie pompę, edytujecie ścianę, stawiacie schody albo daszek, edytujecie schody i trafiacie głowę naszemu przeciwnikowi. Ale jest za to szybszy sposób, który ja wam dzisiaj pokażę. Okej, a więc szybszym sposobem będzie po prostu zniszczenie ściany przeciwnika. Od razu jak przejęliśmy ścianę, nie wyciągać pompy, tylko od razu zedytować ścianę, postawić schody albo daszek i zabić wtedy naszego przeciwnika. Wtedy jest to o wiele szybsze jak normalnie, ponieważ musimy wyciągnąć pompę, przeciwnik to widzi, a tak to w ogóle przeciwnik nie ma czasu na reakcję. Okej, kolejnym już sposobem na dziś będzie to przejście do boksa poprzez edycję podłogi. Pewnie pamiętacie z ostatniego odcinka, jak wam to pokazywałem, że robiliśmy to z niższego poziomu. Jednak można to zrobić na identycznym poziomie, jak jest wasz przeciwnik. Więc tak, musicie zedytować dwa rogi, obojętne czy te rogi, czy te. Ja wybrałem dzisiaj te. Niszczycie ścianę przeciwnika i przenikliście, jak widzicie, przez ścianę. Strzelacie z pompę przeciwnikowi i przeciwnik właśnie wie, co się dzieje. Okej, a więc pewnie wielokrotnie zdarzyło wam się, że wasz przeciwnik chciał was podjechać, lecz jednak umieraliście. Dzisiaj pokażę wam sposób na to, jak go możecie zoutplayować łatwo. A więc tak, potrzebny wam będzie daszek w waszym boksie i to jest cała filozofia tego sposobu. Więc tak, wasz przeciwnik że przejmie wam ścianę, edytujecie podłogę w oto taki sposób, a miałem na myśli dach oczywiście, i edytujecie tylko jeden róg i sprzedajecie mu pompę. Wasz przeciwnik totalnie się nie będzie spodziewał tego zagrania, ponieważ na początku jesteście zasłonięci. Okej, a więc kolejnym już sposobem na dziś będzie to sposób, jak postawić szybciej trapa, bo pewnie wielokrotnie zdarzyła wam się taka sytuacja, że wasz przeciwnik was podjeżdżał i chcieliście zedytować tak ścianę i postawić oto tak trapa. Jest to błędny sposób, ponieważ wasz przeciwnik ma na tyle czasu, aby was zabić. Dzisiaj pokażę wam, jak temu zaradzić i zabić waszego przeciwnika trapem.
Ok, a więc sposób jest bardzo prosty, ponieważ po prostu musimy wyciągnąć pułapkę, zanim jeszcze zedytujemy ścianę. Będzie to wyglądać mniej więcej tak. Ja wyciągam teraz pułapkę pod F pięć, bo to jest mój przycisk. I nasz przeciwnik niszczy nam ścianę. Po prostu edytujemy, chociażby możemy, aby right peek zrobić. Stawiamy pułapkę nad nim, otaczamy go i nasz przeciwnik umiera od pułapki. I ostatnim sposobem na dziś będzie to po prostu zaoutplayowanie przeciwnika, bo zaskoczymy go naszym stylem edycji. Więc tak, jak przejmiemy ścianę, na przykład możemy postawić drzwi, że stawiamy okienko obok. Nasz przeciwnik myślał, że przyjdziemy z drzwi, lecz jednak my go piknęliśmy z zupełnie drugiej strony. Ok, teraz pokażę wam kolejne takie sposoby, aby zaoutplayować waszego przeciwnika. Przejmujecie mu ścianę, stawiacie drzwi, po czym edytujecie to w taki sposób jak na materiale, skaczecie i zabijacie waszego przeciwnika. To jest pierwszy sposób. A trzecim już sposobem będzie to zniszczenie ściany przeciwnika, edytowanie znowu drzwi i zedytowanie w taki sposób jak na materiale i right click. Także ziomeczki, to będzie na dzisiaj tyle. Ja wam po raz kolejny dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i widzimy się niedługo. Yo!